Przede wszystkim należy powiedzieć, że opinia Rzecznika Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, która zapadła 14 maja 2019 roku, wydana była w polskiej sprawie. Jest to bardzo duży krok do naszego polskiego problemu frankowego, gdyż wszystkie opinie czy też orzeczenia zapadły w sprawach innych państw członkowskich Unii Europejskiej. Wszyscy klienci naszej spółki, osoby, które posiadają kredyty hipoteczne waloryzowane czy też denominowane do waluty obcej, naprawdę z utęsknieniem czekali na tą opinię. A jeszcze bardziej, jeszcze bardziej tęsknią za tym wyrokiem, który okaże się niebawem, to znaczy na przełomie czerwca czy też lipca aktualnego roku. I faktycznie, mimo że to orzecznictwo jest coraz lepsze, to sądzimy, że ten wyrok zrobi naprawdę solidny przełom. Wśród naszych klientów widzimy bardzo duże zainteresowanie i bardzo dużą motywację do tego, żeby powalczyć o to, żeby ich umowa kredytu hipotecznego, czy też konsolidacyjnego, waloryzowanego bądź denominowanego do waluty obcej była po prostu zgodna z prawem. A w świetle aktualnego orzecznictwa ona zgodna z prawem nie jest. Więc na skutek tego wyroku będzie miało po prostu miejsce tsunami. To znaczy zdecydowana większość kredytobiorców zdeterminuje się i po prostu skieruje swoje sprawy na drogę postępowania sądowego.